Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy mniej więcej przechodzić neonowe obby, słuchajcie, w naszej wersji to tak wygląda, że słuchajcie, zeskaczemy na bloczkach i w ogóle to będzie mega sztosikowy odcinek, ponieważ widzowie, e, będzie to obby, rzadko co gram obby, widzowie, ale ogólnie tu mamy jakieś ładne w ogóle sch- No okej, widzowie, idziemy na górę, tyn, tyn, okej. Idzie nam spoko, ponieważ te obby jest łatwe. No słuchajcie, sama się nazywa w sobie easy obby, ale słuchajcie, no musimy poznać neonowe kolory, chociaż ich nie widać. Dobra. Idziemy tą górką. No słuchajcie, bardzo świecące te obby, bo to ma być takie. I no. Kurde, naciśnięty? Ej, dobra, nacisnę. Nacisnęłam. Kurde, ja już się przestraszyłam, słuchajcie, że nie nacisnęłam checkpointa. Ale by było. Kurde. Dobra. Ogólnie to mamy ósmy stage. Czy ktoś oprócz nas jest? No, są ludzie. Są ludzie, słuchajcie, jest git. Ponieważ są ludzie. Czyli fajnie. Mamy z kim, na, do kogo napisać i się zwrócić. Konwersacja nasza będzie udana. Ale fajne to jest. Zobaczcie, czaszki. Czaszki tu są. Możemy im napisać. Czekajcie, zobaczmy jeszcze, czy oni są. Katarina. Katarina może być i z Polski, po polsku Kasia, i z Anglii, więc słuchajcie, zacznijmy od tego. Napiszmy im hi, bo to jest takie ogólne, widzowie, hi. Czemu nie możemy im wysłać? Chyba specjalnie tak nas chcieli oszukać. To nie napiszemy im hi. No cóż, tak się zdarza. Aha, fajnie. Teraz to musi być zielone. Dobra, teraz musi być to. Jest, widzowie, celowałam wreszcie. Mamy tu takie klocuszki neonowe, też są mega urocze i w ogóle, więc fajnie, git jest. Dobra, w ogóle tu nie ma widzów na serwie, nie wiem. Może po prostu nie chcą grać, bądź im się i tak by to troszkę znudziło, bym powiedziała, bo słuchajcie, to jest mega łatwe obby. Dlatego ja, widzowie, po prostu przechodzę, bo przechodzę, bo chcę wam pokazać te wszystkie kolorki, które wy widzicie, a ja oczywiście not. Kurde. <laughs> Dobra, bierzemy tą, bo ta jest ładna. I teraz zaskakujemy, jak Mario Time. Wiecie, jak w tej, no.
Was won the obby. Ona wygrała. Anime wygrała. Jej. Gratki anime. Zobaczcie, tu mamy jakiegoś typa. Szkoda, że nie możemy z nim zawrzeć konwersację. Byłoby prościej. A ile jest pomiń etap? Pomiń etap. dwadzieścia ile? dwadzieścia pięć? <laughs> Wolne mi tą żarty. Wydam na mega proste oby dwadzieścia pięć robuxów. Ich pogięło? A tak na poważnie, na dużo lajków wydam tyle. Ale dobra. Tyk, tyk. Jest git. Jest i git. Mega mi się podoba, że to jest takie galaksji. W galaktyce. Ogólnie widzę. Dobra. Fajnie by było, gdybyśmy coś przeszli też świątecznego, widzowie, ale przeszliśmy parę rzeczy. Więc uważam, że słuchajcie, musimy takie jeszcze rzeczy, które naprawdę nie przeszliśmy, a wydają się ciekawe, a później możemy takie rzeczy, które... Aha, myślałam, że nad tym lewituję. Bardzo mądre, widzę. <laughs> Dobra. No okej. No niestety nie możemy nic napisać topys playerowi. Ale no hej, ziom. Siema. No dobra. Okej, no na razie to jest proste. I widzę, no nie wiem. Hmm. Takie trochę nudne, a trochę nie. Wiecie, ja umiem każde obby na świecie przejść, możliwe. Więc słuchajcie, jeżeli chcecie challenge z obby jakiś, że na przykład mamy zamkniętymi oczami przejść obby jakieś, to dawajcie śmiało. Ja mogę to przejść. W sensie mogę, no nie wiem, czy na pewno mi się uda, ale no. Dobra. A w ogóle możecie napisać w komentarzu, co chcecie na gwiazdkę, widzowie. Też mnie to ciekawi. Bo ja, widzowie, jeszcze nie zdradzam, co? Ale widzowie, jeżeli nagram odcinek, to będziecie wiedzieć, co. Bo ja, widzowie, w poprzednim roku nagrałam odcinek, gdzie pokazuję moje prezenty. I w poprzednim roku rzeczywiście, widzowie, się zmieniłam. I na pewno się zmieniłam. Dobra, mamy tu ten kolorek. E, dobra. Ty... Teraz zjeżdżalnia. Którą wybieramy? Mhm. Sama się mi wybrała. No to fajnie. Bierzemy tą środkową.
Dobra. Aha. Nie no, fajnie widzę. Bardzo fajnie mi się to przechodzi, bo to taki labirynt neonowy. Ale dobra, widzę. Ogólnie tu też mamy to śm- ze śmiercią. On może napisać hejka, ja nie mogę. Hejka. Czemu nie mogę napisać hejka? On może. Ej, to jest nie fair. Jakie to jest nie fair. I nie mogę napisać nawet hejka. Takie hejka, widzę, nie mogę napisać. To jest w ogóle nie fair. W ogóle to jest nie fair, że mam takie coś. Pewnie mi się zapyta, nagrywasz, a ja nie będę nic mogła jemu odpisać, bo oczywiście no. Ej, widzieliście to? Ale to kozacko wygląda. Wow, ale kozacko to wygląda. No dobra, widzę. Wow, to widzowie jest niesamowite i mega ładne. Dobra, a ile jest zakończ obby? Ile? pięćset robuxów za zakończ obby? Też się opyla te zakończyć obby i samemu dojść do celu, niż wydawać robuxy na zakończ obby. No, pięćset, pięćset robuxów to naprawdę dużo. A poza tym, jeżeli ktoś nie, nie ma co z nimi zrobić, to by sobie wydał na V I P. A jak już bym miał V I P, to byś sobie wydał na skinka nowego. Lub na coś innego, a nie na jakiś skip. Skip każdy stage. Skip all way e, stage. Mhm, nie wiem, co ja powiedziałam. Dobra, jakby ten labirynt jest trudny. W związku z tym, że jest trudny, widzowie, to ja nie mogę, widzowie, go przejść. No okej, widzowie. Teraz zabierzemy te obby. Te, ten stage. Ten stage jest, można powiedzieć, łatwy. Można by było tak powiedzieć. Lecz czym bym była, gdybym nie przeszła tego obby? No widzowie, nikim. Ju, czemu nie mogę nic napisać? Na tym walonym czacie, za przeproszeniem. Nie mogę nic napisać. No nic, widzowie, nic, kompletnie nic. Słabe. Słabe. Czemu ja nie mogę pisać, a inni mogą? Ej, a ile jest zabij wszystkich? pięćset? Też pięćset. Otwórz sklep, kup. Magiczny dywan na pewno jest drogi, bo takie rzeczy są drogie. Chyba że się je za darmo dostaje, ale to tak jest sobie, widzę.
Ale no dobra. Mm, tutaj taka jakby drabinka, taką drabinkę kiedyś się miało na gimnastyce. Ludzie z dwa tysiące osiemnastego pamiętają. Najprawdopodobniej dwa tysiące osiemnasty to pamiętają te drabinki takie. No dobra. Yy, tak. Dobrze. Idziemy dalej. Ale to kozacko wygląda. Dobra. Oczywiście ten film jest dla osób, które, e, nie mają, nie mają jakiegoś wpływu na to, że jest takie światło, a nie inne. Na przykład, no, mm, no, mogą patrzeć na to światło i na kolory. Więc widzowie, jeżeli jesteś osobą, która źle reaguje na kolory i na światło, to nie wiem, nie powinieneś naś to oglądać. Chyba że potrzebujesz, to polecam się na przyszłość. No dobra. Ej, to to możemy easy. To to jest easy, widzowie. Możemy hakerskim trikiem tak to przejść. No dobra, jesteśmy na pięćdziesiątym piątym. Mało nam brakuje do końca. E, jeszcze szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Co? Co tak mało jest stage'y? Ej, widzę, bo bardzo mało jest stage'y, tylko dwa, sześćdziesiąt? Nie no, sześćdziesiąt stage'y to jest nic. Chyba że dodadzą nowe, ale widzę, raczej wątpię. No dobra. Dla osób, które nie s-, nie mają jakby, nie są podrażnione na wpływ światła. Jakby to powiedzieć, widzę po polsku inaczej, nie wiem. Ale no. Mm, no też ten film jest przeznaczony dla epile... Mm, no, epileptyków? El, no wiadomo, o co chodzi. Tych, którzy źle reagują na światło. No, można by było powiedzieć tak. Z jednym słowem uznać. Kurde mać, ja muszę to przejść. Dobra. Okej, ja już jestem, widzę tutaj na górze. I jesteśmy tutaj. Czemu jesteśmy na... Ej, to... Z moich obliczeń to powinno mieć więcej tych stage'y. Aha. Fajnie, dostaliśmy taką kokardkę. No dobra, mamy tu twarzyczki, e, których oczywiście nie widać, bo mam maskę na sobie.
Są mor, mur, murfy, czyli takie jakby przebrania. E, polub grę. Możemy ich polubić grę. Pomiń zegar. Za pięćdziesiąt? Za ile? Dobra. Czy możemy sobie wziąć Lucky Blocka? Chyba nie. A mi się najbardziej kojarzy ta piosenka z Lucky Block. Jeżeli chcecie moją wersję w piosence Lucky Block, to możecie napisać w komentarzu Lucky Block. A ja, widzowie, się postaram takie coś nagrać, że wiecie, że widzowie, że no, że będziemy Lucky Block mieć. I widzowie, jeżeli chcecie takie coś, to możecie napisać w komentarzu. No a ja, słuchajcie, się z wami żegnam. Nie da się brać ścieżek, prędkość też się nie da wziąć. Zrobili okropnie te obby, widzowie, nie polecam. Nie no, żartuję. Muszę polecić te obby, bo w końcu twórcy, którzy zobaczą te obby, że ja gram, to po prostu się rozpłaczą, jak powiem nie polecam. Mm. Aha, czapki da się już dać. No weźcie to mi usuńcie, nie da się usunąć czapek? Ej, ale to jest głupie. Dobra, widzowie. O, dobra, jesteśmy. No i bajo, widzowie. A, i jeszcze da się tu y, bitwę mieć, widzowie. Bitwę z, z znajomymi. Chociaż nie wiem, jakim cudem my mamy się z nimi bić, skoro nie mamy noży. Ani mieczy. No i bajo, widzowie, pa.